Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu Pepco i na początek mam dla Was kolejną perełkę z wiosennej kolekcji. Tym razem jest to biały kosz, który ma poprzyczepiane takie kolorowe kwiatuszki. Do tego one są takie wypukłe, fajnie to wygląda. Kosztuje on 30 zł, a wymiary to 27 na 27 cm. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was kwiatowe rękawice kuchenne. Pojawiły się też nowe patelnie oraz kubki do espresso. Mamy też nowości z kolekcji kokardkowej. Będzie cudna szklanka, kosz i osłonka w motylki. Więc kochani, oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od hitu internetu i jest to rozkładana półka, która jest dostępna w kolorze czarnym i białym. Kosztuje 20 zł, wysokość to 100 cm. Półeczki mamy tutaj 4 i są one w formie kwadratu o boku 34,3 cm. Powiem Wam, że sporo widziałam filmików na temat tej półeczki i ludzie sobie naprawdę ją chwalą. Świetnie się sprawdza na kosmetyki, do kuchni, a nawet na zabawki. Znalazłam też bardzo ładny bieżnik, który jest w kolorze beżowym, ale popatrzcie, on ma boki wyhaftowane, jest taki przepiękny wzór. Mamy tutaj kwiaty, motylki. No powiem Wam, że bardzo mi się ten bieżnik podoba. Do tego jest wykonany z takiego grubszego materiału, fajnie się układa. Kosztuje 25 zł, a wymiary to 35 na 150. A na dole mamy nową drewnianą paterkę, która jest okrągła, kosztuje 25 zł, średnica to 30 cm i też ma taki ładny beżowy kolor z tym jasnym drewnem, ładnie się to komponuje. Kochani, ja już myślałam, że to jest koniec kokardkowej kolekcji, a ona się dopiero rozkręca. Popatrzcie, jakie piękne szklanki się pojawiły, które nie dość, że mają nadruk w kokardki, to jeszcze na uchwycie mamy taką szklaną kokardkę. No wygląda cudnie, kosztuje tylko 12 zł, a pojemność to 400 ml. Ale tego się nie spodziewałam. Pojawił się materiałowy kosz, który oczywiście jest w kolorze różowym. Na przodzie nie mogło zabraknąć kokardki, a do tego ma jeszcze taki materiał naokoło, przez to wygląda jak taki kosz baletnicy. Kosztuje 20 zł, wymiary to 25 na 25 cm i idealnie sprawdzi się jako taki kosz na zabawki dla księżniczki. Z tej kolekcji pojawiła się jeszcze jedna osłonka, która również jest ceramiczna i tym razem mamy tutaj motylki, które są tak lekko wypukłe w kolorze różowym. Kosztuje ona 20 zł, a wymiary to 17 na 15,5 cm.
A teraz przejdźmy sobie na kuchnię, ponieważ tutaj pojawiło się najwięcej nowości i pierwsze mam dla Was rękawicę kuchenną i to jest ta z serii, która ma taką silikonową nakładkę. Ma bardzo ładny nadruk w takie kolorowe kwiaty i tak jak reszta, ona również kosztuje 17 zł. Do mnie do Pepco dojechała spora dostawa patelni i do kompletu mamy pokrywkę, która jest szklana i do tego ma jeszcze taką silikonową otoczkę. Ma ona dwa wgłębienia, dzięki czemu będzie pasowała zarówno na patelnię o średnicy 24 cm, jak i 28. Do tego ma ładny taki miętowy kolor. Natomiast jeśli chodzi o patelnię, to mamy tutaj dwa rodzaje do wyboru. Pierwsze mają taką powłokę ceramiczną, do tego ładny taki miętowy kolor. Są one do wszystkich typów kuchenek i mamy trzy rozmiary do wyboru. To jest akurat najmniejsza, ma ona średnicę 20 cm i kosztuje 40 zł. Obok mamy średnią, która kosztuje 45 zł i ma średnicę 24 cm. A tutaj mamy największą, która ma średnicę 28 cm i kosztuje 50 zł. Drugie patelnie natomiast są ze stali nierdzewnej, one również są do wszystkich typów kuchenek. U mnie akurat pojawiły się dwa rozmiary, to jest akurat mniejsza, ma średnicę 24 cm i kosztuje 55 zł, a obok mamy większą, która ma średnicę 28 cm i kosztuje 65 zł. Mamy też nowe podkładki pod talerze, które są okrągłe w kolorze białym i mają taki ładny nadruk fioletowe kwiaty. W zestawie mamy dwie sztuki, kosztują one 10 zł, a średnica to 38 cm. Na dziale dla dzieci znalazłam poduszkę w kształcie kwiatka i jest całkiem inna niż ta, którą mieliśmy dostępną rok temu, ponieważ jest większa i grubsza. Do tego jest wykonana z takiego futerka a la baranek, bardzo miły w dotyku. Kosztuje 30 zł. Podoba mi się też to, że ona naokoło ma taką białą otoczkę. U mnie była dostępna tylko w kolorze różowym, ale biorąc pod uwagę, ile jej było, to chyba innych kolorów nie będziemy mieli. Przy kasie znalazłam nowe kubeczki do espresso, które mają fajny kształt, do tego taki delikatny napis. Kosztują tylko 5 zł, pojemność to 180 ml i u mnie były dostępne w kolorze brzoskwiniowym i fioletowym.
Mamy też nowość na świeczkach i pierwszy to jest przepiękny świecznik w kształcie lilii, który jest szklany. No popatrzcie, jak ładnie się prezentuje. Jest on na podgrzewacz i kosztuje tylko 7 zł. Obok mamy jeszcze jeden świecznik, który jest taki okrągły, w paseczki. On również jest szklany i kosztuje tylko 5 zł. A na koniec coś dla fanów Hello Kitty. Ostatnio pokazywałam Wam rzeczy z Pokemonami, a teraz pojawiła się druga bajka i jest to właśnie Hello Kitty. Do wyboru mamy kocyk, który jest taki polarowy, prześlicznie jest wykonany, ponieważ na różowym tle mamy tutaj te logo Hello Kitty. Tutaj na zdjęciu macie pokazane, jak on wygląda po rozłożeniu. Kosztuje 30 zł, a wymiary to 130 na 170 cm. Do kompletu mamy jeszcze poduszkę i w sumie ją tak zobaczyłam w ostatniej chwili, ponieważ u mnie ostała się jedna i ktoś ją sobie tak schował. Też fajnie wykonana, podoba mi się, że ta kokardka jest taka wypukła. Kosztuje ona 30 zł. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na wczorajszy przegląd z Pepco, gdzie mieliśmy sporo nowości. Między innymi była przepiękna lampa, która miała drewnianą podstawę. Oprócz tego pojawiły się wiosenne kubeczki na stojaczku. Było też sporo nowości do łazienki, między innymi był rozkładany regał i marmurkowy zestaw. Więc jeśli nie widzieliście tego przeglądu, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.